No.
Mam, Krzysztofie, pytanie od widzów takie, bo oni tak bardzo się martwią o twój domek drewniany.
No dawaj. No i co?
Czy ty komuś przepisałeś? Cały czas pytają, bo mówią, że, że dla Sławka, że dla Sławka przepisałeś.
A, ja przepisałem. Tak, przepisałem. Na was, menele.
A Sławek mówi, że nie, absolutnie, że to nieprawda, że to bzdury są.
Na dupę.
No, no i wyjaśnione.
To jest nieprawda. Co jeszcze?
A to pytanie takie z kolei, inne trochę, ale też w temacie.
Dawaj.
Czy ty chciałbyś kiedyś w przyszłości, żeby tu było takie muzeum Krzysztofa Kononowicza?
No.
Tak jak na przykład jest w Bibliotece Uniwersyteckiej taki pokój Ryszarda Kaczorowskiego, tego prezydenta, co na uchodźstwie był.
E, słuchaj. To jest prezydent był, to tak.
Tak.
A ja nie jestem prezydentem, nie wybraliście, to na razie nie ma.
Zostawili. Nie jesteś. A to ja mówię, że w przyszłości tam kiedyś.
Eee, w przyszłości, w przyszłości ja mogę kopnąć zaraz.
No, to tak jak każdy, Krzysiek, w sumie, wiesz, nie?
Wdechę. No.
To wypadki są, choroby i...
No. Ja mogę kopnąć.
No.
Tak.